Na terenie tego lotniska jest wiele schronów, które w tej chwili można jeszcze obejrzeć, a o tych, które są pod ziemią, to praktycznie nie wiemy zbyt wiele. Okoliczni mieszkańcy, z którymi miałem okazję tutaj rozmawiać, dają do zrozumienia, że działo się tutaj wiele. Z tego lotniska zachowały się pewne jeszcze elementy takiej bocznicy kolejowej, z której na platformach wagonowych zostały, zostały przewiezione części prawdopodobnie jakichś urządzeń, bądź może nawet osprzętu lotniczego w kierunku samej góry Ślęży, gdzie do dzisiaj stoi jeszcze strzelnica, na której przestrzeliwane były działka samolotowe.
W liście kapitana von Schreckta czytamy: po przylocie sztandartenführera Kaunitza i Obersturmbannführera Fineberga ze stojących na bocznicy wagonów kolejowych wyładowano na ciężarówki obite blachą skrzynie. Dwudziestu rosłych esesmanów zajęło miejsca za kierownicami samochodów. Do nich dołączyły ciężarówki załadowane materiałami wybuchowymi. Cała ta kolumna ruszyła przez Rogał ku czarnemu masywowi Zoptenberg.
Znajdujemy się w tej chwili w nadleśnictwie Miękinia, leśnictwo Tąpadło, u podnóża Góry Ślęży. Istnieją wszelkiego rodzaju legendy związane, zwłaszcza ze skarbem, który wyjechał z Wrocławia ciężarówkami, przyjechał tutaj, niedaleko, do leśniczówki. I stąd w nieznanym kierunku te ciężarówki pojechały. E, takich miejsc, gdzie mogło się to zdarzyć, oczywiście jest całe mnóstwo. Jest tu kilka sztolni na terenie e, tego nadleśnictwa. Sztolnie z reguły są już zasypane i praktycznie rzecz biorąc nie nadają się do, do wydobywania czegokolwiek, ale oczywiście wiążą się z tym wszelkiego rodzaju legendy, jak to zwykle bywa. Znajduje się całe mnóstwo osób, które mówią, że coś słyszały, że ciężarówki jakieś zostały zasypane.
Mówi się o ludziach, którzy są strażnikami tak zwanymi, czyli chodzą i pilnują tego skarbu, wiedzą, gdzie on został zakopany czy zasypany, gdzie zostały wysadzone jakieś sztolnie i, i pilnują. Właściwie ich głównym zadaniem jest tylko pilnowanie, żeby nikt się tam nie kręcił i żeby nikt nie, nie wydobywał tego skarbu, żeby nie próbował się do niego dostać. Ja niestety osobiście nigdy się z czym takim nie spotkałam, ani nigdy nie spotkałam takich ludzi, którzy pilnują, a być może się nie domyślałam, że to są ci właśnie ludzie, ani nigdy niestety nie natknęłam się na żadne e, miejsce, które mogłoby mi e, jakby sugerować, że coś tam może być zakopane, że coś tam może być zasypane.
Scharführer Lunke podniósł słuchawkę brzęczącego telefonu. Leśniczy Lunke, słucham. Tak jest. Lunke odłożył słuchawkę na widełki. Johann, wyprowadźcie więźniów. Idziemy do sztolni. Po około trzydziestu minutach marszu doszli do wylotu wykutego w skale tunelu. Tunel był wybetonowany. Pierwsze pięćdziesiąt metrów tonęło w ciemnościach. Po tym odcinku tunel rozszerzał się, tworząc grotę długą na czterdzieści metrów, szeroką na piętnaście i wysoką na sześć metrów. Jeden z esesmanów uruchomił agregat i rozbłysło światło.
Prowadzone przez Standartenführera S S Kaunitza ciężarówki wjechały jedna za drugą do wnętrza tunelu. Dowódca konwoju wezwał do siebie Leonarda von Schrecka, dowódcę minerów, rozłożył mapę i pokazał miejsca, gdzie należy założyć ładunki wybuchowe. Przygotowani więźniowie przystąpili do maskowania ciężarówek, to znaczy zabezpieczania ich dodatkowymi plandekami i uszczelniania zarówno ciężarówek, jak i ładunku smarem. Wszystko to odbywało się w nocy. Całość tych operacji trwała około trzech godzin. Minęło od tego czasu około sześćdziesięciu lat. Do dzisiaj nie udało się tajemniczego transportu odnaleźć.
Niech pan zaczyna, Schreck. Kaunitz koniuszkiem języka oblizał cienkie wargi. Saper nacisnął rączkę zapalarki. Dał się słyszeć głuchy huk. Skalny nawis nad wejściem do tunelu uniósł się. Czerwono-pomarańczowy błysk rozdarł ciemność.
Tunel zniknął. Tam, gdzie jeszcze przed chwilą było wejście do groty, widniało wielkie rumowisko pomieszanych skał, połamanych drzew i ziemi. Nic nie wskazywało na to, że było tu kiedyś wejście do groty, w której rozstrzelano dwudziestu więźniów po ukryciu ciężarówek.
Największym skarbem masywu Ślęży, a właściwie całej ziemi ślężańskiej, to jest jej historia przede wszystkim. To są pochodzące z trzynastego wieku kościoły, to są zabytki archeologiczne. Mamy tutaj z tego terenu jedną z najstarszych osad znaną w historii Polski. W Starym Zamku odkryto osadę rolniczą sprzed sześciu tysięcy lat. Dla wielu z nas i również dla wielu dawnych mieszkańców tej ziemi skarbem są nasze dzieje, jest nasza przeszłość. Ostatnio jest głośna historia wwiezienia na zbocza Ślęży skarbów z Wrocławia w kilku czy kilkunastu ciężarówkach. Sprawa jest o tyle dla mnie przynajmniej wątpliwa, że masyw Ślęży jest na dobrą sprawę zadeptany. Są setki, tysiące ludzi, którzy codziennie wybierają się w masyw Ślęży, na Ślężę, chodzą po tej górze, więc jakiekolwiek zmiany terenowe byłyby tam czytelne. Poza tym od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku prowadzone jest na terenie całego kraju tak zwane archeologiczne zdjęcie Polski. To jest rządowy program, powierzchniowe badania archeologiczne, między innymi również na Ślęży były te badania prowadzone i z tego, co ja się orientuję, nie zwrócono uwagi na żadne anomalie, jeżeli chodzi o ukształtowanie terenu, a mimo to odkryto bardzo wiele interesujących stanowisk w obrębie góry, więc myślę, że ten transport złota wrocławskiego wywieziony w masyw Ślęży należy włożyć między bajki.
Z listu Leonarda von Schrechta. To, o czym piszę, zdarzyło się naprawdę. Było nas trzydziestu oficerów, saperów. Przeżyło do dzisiaj czterech. Wszyscy żołnierze zostali zlikwidowani. Dwa tygodnie temu widziałem pod Coptenberg bardzo starego człowieka. Poznałem go mimo upływu lat. Był w ścisłym sztabie Gruppenführera Schellenberga. Mówi się, że ludzie często spotykani w dziwnych miejscach są strażnikami skarbu. To nie tak. To inkasenci. Oni wiedzą, gdzie i jak wejść, by pobrać to, co im nakazano.